A oto materiał, który udało nam się odzyskać. Piękne dwuteowniki, trawerzy, jak zwał, tak zwał. Jest tego złomstwa trochę i tak naprawdę nie wiadomo, co z tym zrobić. Czy to zostawić, czy nie. Sam nie wiem, jaką decyzję podejmę. Muszę naprawdę dobrze przemyśleć, czy wykorzystam ten materiał u siebie na gospodarstwie. No bo wiecie, jak ma leżeć 20 lat, a później tak z niego nie skorzystam, no to lepiej to sprzedać, tym bardziej, że teraz ceny są naprawdę bardzo, bardzo fajne. Ale to mówię, naprawdę muszę się dobrze zastanowić, bo nie wiem jeszcze, co z tym zrobić. Czy sprzedać, czy zostawić, czy może sprzedać część, a część zostawić. Nie wiem, naprawdę nie wiem, ale materiał jest super. Udało nam się naprawdę wyciągnąć praktycznie wszystkie, które tutaj są, bez krzywienia. Tak naprawdę zgięliśmy tylko raz. Jedna długa jest podgięta. <clears throat> Jedna długa jest podgięta i chyba tylko jedna jest zgięta, o właśnie ta tutaj przy samej końcówce, gdzie trochę ją za mocno szarpnęliśmy, żeby wyszła, bo zamiast szarpać góra-dół, to po prostu troszeczkę w bok ją szarpnął, ale no to o, zobaczcie, o taki kawałek jest tylko tutaj delikatnie skrzywiony, natomiast cała reszta jest prosta. A jest tego trochę. Nie wiem, ile to może ważyć. Te pierwsze, o, a tutaj jest ta, nie wiem, widać to? Tutaj o, ta jest właśnie tą zgiętą, nie? No tam już tak poza połową ma taką eseczkę, ślimaczek. Tak naprawdę nie mam pojęcia, ile to może ważyć, ale myślę, że trochę kilo waży. Adam obstawiał, że te długie to nawet około 300 kg, a myślę, że może z 250. No to jest nieważne. Także materiał jest. Teraz tylko trzeba przemyśleć, co z nim zrobić, aby go naprawdę dobrze wykorzystać. Bo dobre wykorzystanie tak naprawdę to też może być dobre sprzedanie. Bo jakbym miał to dobrze sprzedać, no to też można te pieniądze przeznaczyć chociażby na wylewkę.